Gdzie on jest? Muszę trochę oddalić. Nie w ta mańka.
Oj, zgubiłem. Czekaj.
Jak ja rozpacz.
Przysi się. Batman.
A jak ja rozpacz, ojejku.
Tak szuka, szukam, szukam.
Zgubiłam. Bo to jest York tropiący. Nie wiem, na ile tu jest dobry głośnik, czy te posapywania będzie słychać, czy nie. Za szybko. O, wypadło. Wypadło.
Sierotko nasza. No, przyssi się. Porządnie. Zobacz tu. Języczek.
Dobra, jak będę umiała wyciąć, to wytnę. Jak nie, to będzie tak. Tym, tam jest pokrętło bliżej dalej takim pod wskazującym palcem.
No zobacz, chodź.
Sam jeden się dorwał. Wszystkie tyce jego. Nie. Po prostu piętnaście minut temu żarły, no.
No co?
Żarłacze. Poczekajcie, mamusia za chwilę będzie jadła kolejne jedzenie. Żeby miała z czego produkować. A ta dziewczyna jaka. No ale jak to mówić, że kora nierozwinięta i nie ma jakiejś tam reakcji, jak one się przeciągają. No to jakieś w ogóle słodziachne.
Języczek taki różowy.
Jaka no, paszcza.
Nawet lepiej widać tu niż tam.
No.
Patrz, jaka kufa krótka.
Aż mi nie chce mi się budzić reszty, ale... Dobra, niech śpią chwilę. <laughs> Też powinny się poprzysysać. Dziewczynka. Dziewczynka, dziewczynka. Matko, ja się zaraz rozpuszczę. Katastrofa. No, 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 no.
Dajesz, mały, dajesz.
Tutaj, tutaj. O, trafiony, trafiony już prawie. Ach, jeszcze nie wiem dokładnie, jak to mam. O, no właśnie, tak, sam złapał.
Brawo!
O, złapał? Nie złapał. Ale już prawie. O, właśnie, to jest mleko dajnia. Po prostu zbyt chaotyczne jeszcze ruchy ty, tą główką. O. Trzeba otworzyć pysk, wiesz? No, trzeba otworzyć. To może tu już nic nie ma? Nie, tam kłamiesz je. Się włącza.